I teraz wsuwam tą aluminiową szynę. Tutaj mamy takie grzybki wzdłuż całego dachu. I jest to fajna opcja, żeby wykorzystać taką szynę aluminiową tego typu pod panele solarne. Ja ją kupiłem w hurtowni. Aluminium. I to będzie jeszcze zabezpieczone odpowiednio, żeby się nie ruszało, nie przesuwało. Pogoda nie sprzyja, pada deszcz, jest mokro, no ale ja mam taką zasadę, że jak mam coś do zrobienia, to to robię. Bez względu na pogodę. No to do dzieła. Tak to wygląda na dachu. Ona tutaj trochę wystaje. Zaraz przytnę ją fleksem, przytnę obydwie. No i na tym oczywiście będzie trzymał się panel, panele. Może jakiś mały tarasik, taki widokowy. Wczoraj, wczoraj kompletnie nic nie nagrywałem. Chyba tam jeden urywek, bo po prostu była walka z czasem, żeby przed nocą zdążyć jak najwięcej zrobić na dachu. E, dzisiaj znowu już godzinę od samego rana siedzę na dachu. Mgła na szczęście e, chyba będzie opadać. Dużo walki z pierdółkami takimi typu rozwiercanie tych uchwytów. Zaraz pokażę Wam tutaj. W środku już prowizorycznie jest to podłączone, prowizorycznie znaczy się, bo to tak nie będzie. Oczywiście to pójdzie na dach, sprawdziłem. Chodzi o to, żeby tylko sprawdzić, czy, czy to działa. Prąd jakiś tam dochodzi. Pokażę Wam teraz, co już jest zrobione na dachu. Aktualnie tutaj nawiercam takie dziurki, żeby zamontować te uchwyty. Tutaj, jak widzimy, przelotka już jest, panel już leży. Zdecydowałem się na ten kompozyt. Połączenie to, tego z kompozytem, ponieważ z tymi belkami mi to nie pasowało. Nie grało tak, jak ja bym chciał. No i działam dalej, bo po prostu Jak z każdym z tych elementów wychodzi tak, że pracy jest dużo, dużo, dużo więcej niż się spodziewałem. I tak z tym panelem utknąłem. No już trzeci, czwarty dzień, zaczynając od tych listew, listewek. A co zajęło jeden dzień? Jeżdżenie po sklepach, bo to czegoś zabrakło, bo to się nie da tak jak ja chciałem. No i wczoraj zacząłem ten panel montować. Montowałem jeszcze go po ciemku tyle ile się dało, aż w końcu padłem i, i, no i dzisiaj od samego rana wstałem tylko i działam. Wczoraj w końcu udało się ten panel zamontować. Użyłem takich elementów i przyjdą dodatkowe wzmocnienia z tej strony, które zaraz zamontuję. Jesteśmy w moim warsztaciku. Ludzie często znajomi pytają, jak to jest, że ja mam na wszystko czas. Myślę, że to kwestia organizacji tego czasu odpowiednia. Zobaczcie, tutaj mam warsztat i od razu mam siłownię. Robię rano trening między seriami, mierzę, co mam pomierzyć, docinam i wszystko można pogodzić jakoś. Dobra, do dzieła. Żeby dokończyć elektrykę, muszę założyć tutaj skrzynkę z przetwornicą, modułem sterowania, e, akumulatorami. Max trochę przeszkadza w nagrywaniu. No i w tym celu musiałem najpierw położyć wykładzinę, żeby móc już położyć tą, e, postawić tą szafkę, ponieważ wszystkie, e, wszystkie meble będą stały na wykładzinie. Nie chciałem robić jakichś łączeń, żeby nie było w razie zacieków e, masakry, bo jak dostałaby się woda gdzieś pod e, izolację, to byłaby tragedia. Dlatego chcę, żeby wszystko było szczelną e, szczelną e, powierzchnią. Ta cała wykładzina dopiero na to, na tym będzie robiony stelaż. No ale tak się zastanawiam, zanim zrobię tą skrzynkę, prawdopodobnie będę musiał najpierw założyć obrotnicę, przełożyć ten fotel, żeby przymierzyć, czy e, szafa, na dnie której będzie druga szafka z elektroniką, e, czy, czy to wszystko jest w dobrym, w dobrym miejscu. No dobra, do dzieła, dużo pracy przede mną. Mam tutaj takie dwie obrotnice dedykowane do, do bliźniaczków. Także trzeba teraz y, zamontować jedną tutaj, a z przodu dać drugi fotel pojedynczy. Ten, ta kanapa trafi tutaj, będzie e, jedno miejsce e, do jazdy, będzie jeden pas, i a, a więc trzy miejsca do, do jazdy, cztery do siedzenia na postoju. No, na sucho ciężko sprawdzić, ale się obraca. Dlatego odpuściłem przerabianie foteli obrotowych, kupowanie ich, ponieważ jak mam oryginalną obrotnicę, odkręcam tylko kilka śrubek, przykręcam obrotnicę, do niej fotel i nie będzie męczenia się z przerabianiem. Jednak tym do góry, ponieważ tu jest element, który naciska na mechanizm i obrotnica cały czas się będzie obracać. Pierwsza próba. A więc jak widać, obrotnica jest już zamontowana. Drugi fotel jest już w miejscu, w którym e, będzie przykręcony. Tutaj będzie znajdował się stolik. Problemy, jakie się pojawiły. Różnica wysokości. Postanowiłem, że zrobię tutaj szafkę na elektronikę i tu będzie się trzymało nogi, a stąd będzie e, wychodził stolik, jeszcze nie wiem jak, ale jakoś, jakoś coś się wymyśli.
Pójdź tam więcej. Pójdź, tata.
Problem z,
Co ty te poczekaj.
z tym fotelem. Problem z tym fotelem jest taki, od te czwórki nie pasuje.
Oni.
Byłem na śrocie, e, nie ma tych foteli, a prawy pojedynczy to już można pomarzyć, nawet w internecie ciężko znaleźć, jak coś jest to za, za, za duże pieniądze, także na spokojnie będę szukał, na razie to miejsce stoi i czeka.
What? Tu, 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 tu.
No widać, niewygodnie się wstaje, jest, jest wysoko.
W tym miejscu będzie znajdowała się łazienka, jednak nie starczy miejsca, żeby pomiędzy zrobić szafę. Musiałbym z tego fotela wtedy zrezygnować. Tu będzie toaleta. Tutaj będzie brodzik. Także kombinuję dalej. Tak jest, że w czasie pracy wychodzą pewne rzeczy. Trzeba zmieniać, zmieniać, że tak powiem, w czasie rzeczywistym, e, e, iść na kompromisy, zmieniać plany, e, ale jakoś coś się wymyśli, coś z tego będzie. Fotel przesuwa się bardzo łatwo. Jak widać, obrotnica się sprawdza. Kupiona akurat u kapitana przyczepy, dedykowana do, do tego modelu. Tylko teraz trzeba znaleźć fotel, żeby można było drugą wykorzystać. Po całym dniu dopiero, dziś, dopiero teraz zajrzałem do, do busa. Cały dzień nic dzisiaj w busie nie robiłem. No ale żeby nie było, że nic nie zrobiłem, to chociaż przykręcę kable od przetwornicy i kabel od separatora. Separatora nie przykręcę, bo nie mam jeszcze takiego kabelka, ale żeby nie, żeby nie było, że nic dzisiaj nie zrobiłem, to chociaż zrobię to. I tak. Plus, minus. Tu mamy zero, jeden i dwa. Przypuszczam, że jeden to jest... No nie, szczerze przyznam się, nie doczytałem instrukcji. Czy to jest te chodzenie na stand-by'u, ale sprawdzimy, czy działa. A jak będzie światło, za chwilę jak podłączę, to znaczy, że działa. O. Światła nie ma, może tryb drugi. Uuu, światło jest. Ona potrzebuje chyba chwilę, żeby zaskoczyć po pierwszym podłączeniu. No dobra.
Na razie włączymy do tego, bo muszę doczytać. Tutaj mamy separator. Kabel już jest z bezpiecznikiem. Separator. Tym kluczem nie dokręcimy. Co to będzie? Chyba jedenastka albo dziesiątka. No i moja elektrownia już gotowa. Mam prąd za darmo. Panel czterysta dziesięć watów. Podłączony do dwóch akumulatorów sto amperogodzin. Do tego moduł sterowania Lumiaxa, z którym łączę się na Bluetootha. Tutaj mogę zobaczyć, co się dokładnie dzieje. Jeszcze tego całkiem nie ogarnąłem, ale jest taka możliwość. Przetwornica cztery tysiące na dwa tysiące. Muszę troszeczkę porobić porządek z tymi kablami, e, pomontować to jakoś, żeby to e, mm, jakoś lepiej wyglądało i wizualnie, i trzymało się bezpiecznie. E, tutaj będzie szafeczka zabudowana, która akurat będzie e, podstawą na nogi, bo ten fotel jest dość wysoko. Tutaj szaferka jest wyżej. No i jesteśmy już przy akumulatorze rozruchowym, do którego podpięty jest separator Victrona, dzięki któremu będę mógł w czasie jazdy dodatkowo ładować akumulatory. Przyda to się szczególnie zimą, kiedy panel nie będzie tak wydajny. A więc jeżeli chcecie zobaczyć więcej, jak będzie, jak będą przebiegały kolejne etapy budowy tego kampervana, to zapraszam do śledzenia kanału. Oczywiście powtórzę się, <laughs> subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jeżeli jakiś, a jeżeli ten odcinek wydał Wam się ciekawy, podobał Wam się, zostawcie łapkę w górę. No i zachęcam do komentowania. Jestem amatorem, także nie, nie obawiam się komentarzy, e, które będą mówiły, że coś zrobiłem źle. Często dajecie cenne rady, ja czytam te wszystkie komentarze, czasem dowiaduję się czegoś ciekawego. No i ogólnie, jeżeli macie coś do powiedzenia, podzielcie się w komentarzach. Ja już kończę. Do zobaczenia. Cześć, trzymajcie się.